To pan wyłączył osobiście kanał TVP Info. Proszę powiedzieć. Portal TVP Info.
To za panem. Czy pan wyłączył sygnał TVP Info?
Proszę powiedzieć.
Proszę bardzo, szanowni państwo, proszę, ale żeby was nikt nie przeblokował.
Proszę Państwa, to jest człowiek, który wyłączył TVP Info. To jest człowiek, który wpuścił tutaj intruzów i doprowadził do przemocy.
Tak, niech wszyscy zobaczą.
Oto twarz, zdrajcy.
Pokaż, pokaż.
Pokażę panu to zrobić.
Pokaż to.
Nie, tam Nie.
To panu kazał wyłączyć.
Tam to są ci
Pan odpowie karnie.
Z czyjego zlecenia pan działa?
Wyłączył Wyłączył pan portal.
Na czyje zlecenie pan działa?
No to proszę, niech pan nas
Ale to prowadzi nas pan, czy pan gdzieś ucieka?
Proszę pana, pan nas miał zaprowadzić do członków Rady Nadzorczej, tak?
Pan odpowie za to karnie.
No proszę, my, tak, No razem z
Ale tylko tych dwóch panów.
I media, i media.
Nie, nie.
A co pan ma do ukrycia? Co pan ma do ukrycia?
Ale nie,
Nie, nie, nie, bez mediów się nie ruszamy, szanowny panie.
Ale proszę,
Ale
Niech pan przyniesie te papiery tutaj.
Idziemy schodami, tak?
Dlaczego wyłączył pan kanał TVP Info?
Proszę pana, zaprowadzi nas pan do neo członków Rady Nadzorczej.
Albo niech przyjdą tutaj, zapraszamy.
Nie wiem, ja
No to proszę, niech pan nas zaprowadzi.
Niech pan przyniesie.
Zapraszamy do sali konferencyjnej.
Proszę, proszę.
Zapraszamy
Na czyje zlecenie pan działa?
Karierowiczu, wstydź się po prostu, Karierowiczu.
Pan idzie, proszę.
Karierowiczu żałosny. Żałosny
To nas ma zaprowadzić do członków Rady Nadzorczej, pan, tak? No nie wiem, no idziemy, sprawdzimy. Z mediami idziemy, więc nie ma problemu. Bardzo proszę. To niech pan
Do sali
No zobacz.